Panie, poza tym, że są koalicjantkami, polityczkami, są także istotami ludzkimi, które potrafią myśleć instynktu.
Dziękujemy, profesorze. Ale panie profesorze, pan też jest istotą ludzką. Homo sapiens.
Proszę nam nie mówić.
Prawda jest taka, że w większości polskich miast, w tym w moim mieście Radomiu, podobna sesja odbywała się i tak samo mieszkańcy Radomia nie życzą sobie, aby tego typu centra były lokalizowane na terenie miasta Radomia.
To wyście te centra wymyślili, wyście je zaplanowali, a dzisiaj macie pretensje do tego rządu o to, co sami zrobiliście. To jest jakieś kuriozum. Mało tego, że macie pretensje o te centra, to jeszcze macie pretensje o tych obcokrajowców, których tu sprowadziliście w liczbie ponad 300 tysięcy.
Totalna kompromitacja, bądź jak to woli historyczna porażka słynnego pseudoprofesora z PiS, a więc Zybertowicza. Zybertowicz duka na antenie radiowej Trójki, że Matecki już dawno powinien opuścić areszt śledczy, a posłanki koalicji 15 października nie powinny jego i partii krytykować za skalę złodziejstwa. Profesorek znalazł na to świetny argument, wręcz nie do obalenia. Jego zdaniem tak być nie może i Matecki musi być na wolności. Uwaga, tu cytat, bo wszyscy jesteśmy osobami ludzkimi. Również dzisiaj Kosztowniak na antenie Polsatu udowodnił wprost, że myślenie chyba kosztuje go zbyt dużo. Postanowił dołączyć do chóru tępych propagandystów PiS, którzy oskarżają rząd koalicji 15 października o rzekome hurtowe budowanie, a także otwieranie tak zwanych centrów dla migrantów. Na szczęście w tym samym studio był także Andrzej Rozenek, który szybko naprostował kłamczucha z PiS i obnażył jego fundamentalny brak wiedzy. Wszak to minister z PiS za rządów PiS jako pierwszy chełpił się i to on przekręcał klucz w drzwiach nowego przybytku wybudowanego przez własną partię. No to na koniec zajrzymy do Watykanu, ale u nas czarnej flagi Kira na pewno Państwo nie zobaczycie. Za to zobaczycie nagranie, którym chwalą się pisowcy, którzy dumni są z Dudy, jakoby ten miał znowu mieć długie spotkanie z Trumpem. Tak się składa, że taśma i nagranie z tego spotkania wyciekło do sieci i okazało się, że tym razem zamiast warować przy kiblu jak w Waszyngtonie, Duduś został poklepany przez pomarańczowego idola po ramieniu. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w weekendową sobotę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Jak zwykle na starcie gorąco do Państwa apelujemy o to, by kliknąć łapkę w górę, tu na dole i o to, by napisać komentarz. To naprawdę skuteczny sposób na to, jak pomagacie nam Państwo docierać do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. A my startujemy dzisiaj od tego, co wydarzyło się na antenie radiowej Trójki. Zybertowicz postanowił znów brylować.
I udowodnić, że tytuł profesora to tak naprawdę jest tyle warty, co chociażby słynne dyplomy z Collegium Humanum. Zybertowicz dołączył do osób, które pieją z zachwytu na wieść o tym, że Matecki opuścił areszt śledczy w Radomiu, rzecz jasna. O ile można prowadzić polemikę z tym, czy prokuratura postąpiła zasadnie, czy nie, o tyle próba prowadzenia dyskursu z profesorem PiS na temat powodów, dla których Matecki miałby nie spędzać w nim ani dnia dłużej, jest po prostu takim rzucaniem grochem o ścianę. Otóż Zybertowicz zamknął to w jednym zdaniu i został po prostu wyśmiany przez swoich interlokutorów. Za co? Ano za to, że twierdzi, że tym argumentem przemawiającym na rzecz tego, by kneblować usta obecnym posłom koalicji rządzącej, a także nigdy więcej nie zatrzymywać, aresztować, najlepiej umorzyć sprawę Mateckiego, jest to, że wszyscy jesteśmy istotami ludzkimi.
Panie, poza tym, że są koalicjantkami, polityczkami, są także istotami ludzkimi, które potrafią myśleć.
Dziękujemy, profesorze.
Myśleć,
Cóż za odkrycie.
Boże, jakie to było
Ważna teza.
Przewrót Komoński to nic, to po prostu.
łaskawe.
Ale zachowujecie się tak jakby instynktu.
Ale panie profesorze, pan też jest istotą ludzką.
Panie profesorze, proszę nam nie mówić, jak my się
Homo sapiens.
Dajcie
zachowujemy, no przecież to jakieś są tutaj.
Panie profesorze,
powiedzieć panu profesorowi.
Nie, ale dajmy powiedzieć, bo tutaj po prostu moim zdaniem
proszę kontynuować, ale bez wycieczek personalnych.
Ale
złote usta.
Myślę, że śmiech to jedyna reakcja, jaką można było zareagować na tego typu brednie. Jednak zauważcie Państwo, że oni nawet nie przygotowują się do tego, by komentować tak oczywiste kwestie. Rzeczą jasną jest to, iż wypuszczenie Mateckiego w tak krótkim czasie, bez żadnego przesłuchania, no jest po prostu kompromitacją prokuratury. Państwo wiecie, no kto na jej czele stoi. Ciężko już tuszować pewną nieudolność, czy chociażby, nie wiem, czy celowe przez to, że tam pracują wciąż złogi po Ziobrze, ale jednak spowalnianie rozliczenia tych bandytów. Ja jednak mam nadzieję, że w ciągu 2 lat uda się nie tylko przedstawić akt oskarżenia, ale także zamknąć tą sprawę banalną. No mamy tu dowody, mamy tu naprawdę jaskrawy przykład złodziejstwa czy korumpowania urzędników, nawet w drugiej instancji. Wówczas byłby to sygnał dla tej patoklasy pisowsko-prawackiej politycznej, że no niestety nie ma świętych krów, a immunitet można tak samo szybko stracić, jak szybko dostało się go od wyborców. Jakie jest Państwa zdanie w tej kwestii? Co Wy myślicie na temat przebłysku intelektu? No chyba tak to możemy określić. Pana Zybertowicza zachęcam do komentowania. Temat numer 2. Dzisiaj to kosztowniak i chyba nieco kosztowne lub nie, za drogie myślenie, na które ewidentnie pana Kosztowniaka nie stać. Kosztowniak chciał dołączyć do chóru idiotów, Lub po prostu kretynów, którzy od kilku dobrych dni wparowują, napadają, dokonują nalotu czy pewnej szarży na spokojne posiedzenia rad wielu miast w całym kraju, przerywając je jak Bąkiewicz. Państwu te obrazki także pokazywaliśmy bodajże w minioną środę, gdzie no burda, chryja czy chlew to małe słowa lub zbyt łagodne określenie zachowania tego pospólstwa, no, które niczym nie niepokojone przez ani Straż Miejską czy policję dokonuje tego typu wolty. Z jakiego powodu? No właśnie z takiego jak Kosztowniak, czyli z powodu propagandy, którą otumaniają ich pisowcy, wciskając do głowy, że rzekomo otwarty i realizowany, wdrażany, uruchamiany i otwierany przez PiS projekt dostosowywania czy asymilacji imigrantów w ramach tak zwanych punktów pomocowych czy punktów dla uchodźców to kwestia nowego rządu. Jest wręcz odwrotnie i wystarczyło kilka sekund, by Andrzej Rozenek po prostu intelektualnie zmiótł z planszy politycznej tego kolejnego, choć mało znanego pewnie do dziś politycznego kłamcę.
Prawda jest taka, że w większości polskich miast, w tym w moim mieście Radomiu, podobna sesja odbywała się i tak samo mieszkańcy Radomia nie życzą sobie, aby tego typu centra były lokalizowane na terenie miasta Radomia, ale tutaj widzimy Piotrkowa, widzieliśmy również podobne sceny w Płocku. Jeżeli kogoś zapraszamy do naszego domu, to naturą Polaka jest to, że prosimy o to, aby on jednak zachowywał się wedle zasad, które my wyznajemy.
To wyście te centra wymyślili, wyście je zaplanowali, a dzisiaj macie pretensje do tego rządu o to, co sami zrobiliście. To jest jakieś kuriozum. Mało tego, że macie pretensje o te centra, to jeszcze macie pretensje o tych obcokrajowców, których tu sprowadziliście w liczbie ponad 300 tysięcy.
To jest gigantyczne nadużycie, dlatego że centra integracji cudzoziemców w koncepcji rządów Prawa i Sprawiedliwości miały dotyczyć pomocy dla Białorusinów i Ukraińców, a gdy Unia Europejska zaczęła forsować takie pomysły, że to miało być szersze, właśnie aby zaabsorbować to, co zamierzają do Polski, tych, co zamierzają do Polski przerzucić, to myśmy zaciągali hamulec ręczny.
Napływali uchodźcy, emigranci zarobkowi za rządów PiS-u.
300 tysięcy ludzi tu zaprosiliście.
Można było na bazarach kupować wizy i nie, to wam nie przeszkadzało.
I to oni teraz wracają.
No to teraz do tych wiz na bazarach, bo
A dzisiaj robicie konferencję prasową, pan poseł Sasin, inni ważni politycy PiS-u przed ośrodkiem dla uchodźców w Czerwonym Borze, który powstał w 2002 roku, który pomagał Czeczeńcom, który pomagał przez lata uchodźcom, a dzisiaj się straszy, opowiada, jakimi to wielkimi grupami chodzą.
Białorusinom, tak.
Ja też dodam, że szczegółowo sprawę opisujemy na łamach naszego portalu informacyjnego checkpress.pl, gdzie krok po kroku ze zdjęciami, materiałami wideo, a także datami, godzinami, fotografiami i postami polityków PiS pokazujemy i odkłamujemy te bzdety, udowadniając, że nawet na tym kanale jest taki jeden program, gdy pisowcy chwalili się tym, gdy otwierali te punkty dla imigrantów. Imigrantów, dodajmy znów ważny kontekst, którzy nie pojawili się sami w Polsce, tylko których nielegalnie przez polską granicę przepuszczał PiS, licząc na to, że ci wylądują tak szybko jak w Polsce na zachodzie, a właściwie za naszą zachodnią granicą, bo w Niemczech i nic się nie stanie. Nie rejestrując tych ludzi, nie weryfikując ich tożsamości i w końcu nie sprawdzając chociażby ich motywacji do tego, by znaleźć się w tej części świata czy w tej części Europy, dzisiaj pieklą się, zrzucają na Donalda Tuska czy nowy rząd winę za to, że Niemcy, realizując traktaty unijne i ratyfikowane umowy międzynarodowe, cofają tych imigrantów do Polski, bo to Polska była winna za rządów PiS, podkreślmy to raz jeszcze, temu, że ta fala imigracji w ten sposób wartkim strumieniem wlała się do naszego kraju. Oczywiście zachęcam Państwa do udostępniania tego materiału, by odkłamywać te plugawe łgarstwa tych oszustów politycznych, tych amoralnych ludzi wyzutych do cna z jakichkolwiek emocji. Zachęcam też mocno do komentowania i wspólnej dyskusji na ten temat na dole w komentarzach. Temat numer 3 dzisiaj to krótki news, czyli Duduś po prostu znów olany niczym ciepłym moczem przez Donalda Trumpa. Lider, prawdziwy idol, słynna czerwona czapeczka welszmata na głowie z napisem Make America Great Again okazała się przywitać z Dudusiem jak z każdym innym szeregowym prezydentem. Na szczęście kreatura ta i jej kariera kończy się lada dzień, a 18 maja wybierzemy nowego prezydenta. To tak gwoli, by pamiętać o tym, że za kilka dni obywatelski obowiązek pójścia i oddania głosu w tych wyborach, po to by więcej tego typu ludzi nie było, nie tylko przy korycie, ale także by ludzie ci nie pełnili jakichś reprezentacyjnych funkcji, wystawiając na pośmiewisko siebie. Najmniejszy problem. Czy partię, to nawet super, ale co gorsze, własny kraj. Miało być spotkanie, a było po prostu pomizianie się nie głowami czy nosami, a po prostu łapą po brudnym ramieniu. Dodajmy też, że tego samego dnia także w Kaplicy Sykstyńskiej spotkał się Wołodymyr Zełenski z Donaldem Trumpem. Nie sam, bo było także spotkanie z normalnym prezydentem, a nie pisowskim czy partyjnym pchamem, przedstawicielem tego urzędu czy danej formacji politycznej. Mówię oczywiście o prezydencie Francji Macronie, który również w tych rozmowach wcześniej dwu, później no trzystronnych, w tym tercecie także brał udział. Nikt go nie klepał po ramieniu, a każdy próbował domknąć polityczny deal, no bo po co spotykać się z gościem, którego jedyną zasługą jest to, że robi łaskę na kolanach Trumpowi politycznie, mentalnie czy internetowo-medialnie, tylko po to, by wykorzystać zdjęcie czy fotografię do tępej propagandy na arenie naszej krajowej polityki w Polsce. Zachęcam Państwa do komentowania, ale najmocniej to ważne do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Zaledwie 53% widzów ten przycisk kliknęło. To nic nie kosztuje, nam naprawdę pomaga, bo nas motywuje do dalszego działania, więc zachęcam do klikania subskrybuj. Bardzo na tym zależy, ale też sprawia, że Państwo dajecie nam ten feedback, który jest tym motorem napędowym naszej pracy, dalszego, szerszego, konkretniejszego, jeszcze bardziej dosadniejszego punktowania tej mafii, tej zgrai pisowsko-suwpolowskiej. Zachęcam też każdą i każdego z Państwa do lektury naszego portalu informacyjnego. Adres dobrze pewnie Państwu znany to oczywiście www.checkpress.pl, gdzie codziennie mnóstwo o polityce, Polsce i o świecie. Także tam każdy z Was może z łatwością założyć własnego bloga i pisać żywcem, o czym się Państwu tylko i wyłącznie podoba. Bez żadnej cenzury publikujemy wszystko na naszej głównej stronie i na naszym kanale. Tu instrukcja, jak to zrobić, plusik u góry, podajecie e-mail i swój nick i są Państwo już częścią tego naszego dużego, rozwijającego się portalu informacyjnego. Zachęcam na koniec, by nas polajkować na Facebooku, a także kliknąć dołącz do naszej zamkniętej, bo wolnej od pisowców i prawaków grupy dyskusyjnej, grupy otwartej dla otwartych ludzi o otwartych głowach. Adam Bysiek za dziś dziękuję. Oczywiście życzę Państwu miłej, słonecznej, wiosennej, dobrej, przedmajówkowo-urlopowej soboty. Zapraszam gorąco na jutro, punktualnie o godzinie 14. Raz jeszcze dobrego dnia. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach i subskrypcjach. Pomaga nam to, ale to dzięki Państwu razem współtworzymy tą wielką machinę punktowania pisowskiego dziadostwa. Dobrego i spokojnego dnia. Adam Bysiek, kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.